Witajcie, na dzisiaj przygotowałam kolejny serek, śmieszna nazwa, kolejny serek, kolejny V, wykrój dla Waszych letnich projektów na przykład, jeżeli będziecie robili top czy taką letnią bluzeczkę. Ja tutaj przypięłam ten poprzedni wykrój, który robiliśmy razem parę dni temu i w sobotę usiadłam i zaczęłam robić szkic mały, kombinować i takie coś mi wyszło, popatrzcie. I też bardzo ładnie wygląda, bo ten ażur jest troszeczkę bardziej widoczny. Później mamy tutaj jeszcze te prawe oczka i tutaj to takie ładne zakończenie. Który z nich Wam się bardziej będzie podobał, ten wybierzecie oczywiście na Wasze projekty. To w tym fioletowym kolorze ten przykład znajdziecie na moim kanale. Tutaj musicie mieć chyba 8 oczek. Zaraz będziemy to robić, to zobaczycie dokładnie. Będę jeszcze chciała zrobić jeszcze jeden, który będzie miał tutaj połączenie, ale to będę musiała kombinować za kilka dni, może w przyszły weekend. To Wam to na pewno też pokażę. Dzisiaj będziemy robili to, co tutaj widzicie pod spodem. I tak, ja z Wami zrobię 3 raporty, można powiedzieć, 3 razy zdejmiemy te oczka razem na ten wykrój. Ja tutaj zrobiłam malutki taki szkic. Jak dojdziecie już w waszym, przykładowo robicie top, dojdziecie do tego momentu, gdzie wysokość tego topu jest już odpowiednia, żeby tutaj rozpocząć zamykanie oczek. Podzielcie sobie wtedy tą waszą robótkę na dwie części. To znaczy w tym kawałku, który ja dzisiaj z wami będę robiła, ja mam 22 oczka z jednej strony markiera i 22 oczka z drugiej strony markiera. 22 oczka razem z oczkiem brzegowym.
To, co tutaj widzicie po środku, to nie jest oczko, to jest po prostu rozdzieliłam te dwa wzory. Jeden na prawą stronę, ten drugi na lewą stronę. Tutaj mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, narzut, dwa oczka prawe i tutaj też są zaznaczone dwa oczka prawe, z tym, że jedno przerabiacie na prawo, a to drugie jest brzegowe. Tak samo tu z lewej strony. To jedno jest brzegowe, to jest prawe oczko. Tu mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte, dwa prawe i narzut. Tak jak powiedziałam, będziemy robić 3 razy, to także powoli Wam to wszystko pokażę i wytłumaczę. Jeszcze jedna rzecz, zanim zaczniemy. Albo weźmiecie drugi kłębek włóczki i będziecie od razu robili dwie części, to znaczy jedną i później z drugiego kłębka drugą. Albo zrobicie to tak, bo mi pani tam jedna napisała, że to można od razu z dwoma kłębkami robić i tak dalej. Można, ale ja pokazuję tą metodę, ponieważ nie wszyscy mają jeszcze dodatkowy jakiś drugi kłębek, mają już tak plecy na przykład zrobiliście i robicie przód i zostało Wam naprawdę tyle włóczki, żeby tutaj to zakończyć już, więc nie macie drugiego kłębka. Dlatego pokazuję to na agrafkach, żeby zostawić oczka na agrafkach i przerabiać później tą drugą część. Jeżeli macie wystarczająco dużo włóczki, to możecie to w ten sposób zrobić, że robicie dwoma kłębkami. Ja od razu sobie przenoszę te oczka tutaj, którymi będziemy później dopiero pracować. Przenoszę sobie od razu na dużą agrafkę. Wy możecie to też zrobić od razu, jak obliczyliście już środek waszej robótki, bo będziemy tylko tą prawą stroną pracować. Na razie. Ten marker w sumie już teraz mi nie jest potrzebny, bo zrobiłam już połowę tej, przedzieliłam na połowę. A więc rozpoczynamy. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam, to nie ten drut, co chciałam. Pierwsze oczko zdejmuję, nie przerabiam. Następnie przerabiamy oczka na prawo, tak jak robicie dalej. My robimy bez wzoru, robimy tylko prawymi oczkami. Dlatego tutaj nie pokazuję Wam Nic, co miałoby wzór. Od razu chciałabym Was poinformować, że nie robiłam tego jeszcze reglanem, nie próbowałam tego jeszcze na drutach z żyłką. I tak, 2, 4, 6, 8 oczek musi zostać. To znaczy przerabiamy wszystkie oczka na prawo, dopóki nie zostanie nam na lewym drucie 8 oczek. 2, 4, 6, 8. I teraz jak spojrzycie na ten szkic mały, który zrobiłam, to tak, dwa pierwsze oczka z tych 8 przerabiamy razem ze skłonem na prawo, a więc pod przednimi ściankami wsuwamy prawy drut, wyciągamy włóczkę. Robimy narzut. Kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo. I znowu kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo, a więc pod przednimi ściankami. Robimy jedno oczko prawe i to drugie, które jest na szkicu zaznaczone, to jest oczko brzegowe i przerabiamy je na lewo. Odwracamy naszą robótkę i jesteśmy teraz z lewej strony robótki. Pierwsze brzegowe zdejmujemy i wszystkie oczka, które mamy teraz na lewym drucie, przerabiamy na lewo. Zobaczcie, tu był narzut i narzuty również przerabiamy na lewo. Przerabiamy te narzuty na lewo, dlatego żeby nam tam to oczko powstało, ten otworek taki, ten mały ażurek. Dlatego musicie je przerabiać na lewo. <clears throat> Ostatnie oczko przerabiam też na lewo, bo to jest moje oczko brzegowe i ja wszystkie brzegowe oczka ostatnie przerabiam na lewo. Jesteśmy znowu na prawej stronie. Pierwsze brzegowe zdejmuję, a następnie przerabiam wszystkie oczka znowu na prawo, dopóki nie zostanie mi na lewym drucie 8 oczek. 2, 4, 6, 8, a więc jeszcze 3 są do przerobienia. I tak, 2, 4, 6, 8. Dwa pierwsze, które są teraz na lewym drucie, przerabiamy razem ze skłonem na prawo, a więc znowu prawy drut pod przedniej ścianki. Robimy jeden narzut, dwa prawe, kolejne dwa przerabiamy znowu ze skłonem na prawo. Jedno prawe i ostatnie oczko brzegowe na lewo. Odwracamy znowu robótkę, pierwsze oczko zdejmujemy i wszystkie oczka z lewej strony przerabiamy na lewo. Również pamiętajcie, że narzuty też przerabiamy na lewo. <clears throat> Oczko brzegowe również na lewo. <clears throat> Kolejny. <clears throat> Przepraszam, ja stale coś mam, jakąś żabę tam w tym gardle. Pierwsze zdejmujemy. Następnie znowu wszystkie oczka prawe, dopóki nie zostanie nam 8 oczek na lewym drucie. 2, 4, 6, 8, a więc jeszcze jedno. I znowu zaczynamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, narzut, dwa prawe, dwa razem ze skłonem na prawo, jedno prawe i jedno brzegowe. Odwracacie robótkę, robicie lewą stronę, wszystkie oczka na lewo, później odwracacie robótkę i znowu z prawej strony robicie wszystkie oczka na prawo, dopóki nie zostanie Wam 8 oczek na lewym drucie. W ten sposób przerabiacie tak długo tą wysokość, jaką potrzebujecie na Wasz wykrój V i wtedy zamykacie wszystkie oczka na ramionach. My teraz będziemy robili tą drugą stronę. Zobaczcie, ja obcinam w <clears throat> tej chwili tą włóczkę, bo tak jak powiedziałam, będę robiła tu, przykładała tą włóczkę i robiła z Wami tą drugą część osobno. Zobaczcie, <clears throat> mamy teraz tą lewą stronę <clears throat> naszego wycięcia. Przykładam włóczkę do tego i rozpoczynam lewą stronę. Pierwsze oczko, jeżeli nie robicie, nie macie dwóch kłębków, tylko robicie w ten sposób, tak jak ja, to pierwsze oczko przerabiacie, nie zdejmujecie, tylko przerabiacie na prawo. Drugie oczko na prawo. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc pierwsze zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa prawe, Narzut i jeszcze raz jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Resztę oczek, co macie na lewym drucie, przerabiacie na prawo. No chyba że wzór wrabiacie, no to dalej robicie waszym wzorem. Ja robię to wszystko teraz na prawo, wszystkie oczka. Ostatnie oczko przerabiam na lewo, bo to jest moje oczko brzegowe znowu. Odwracam robótkę i znowu jestem z lewej strony, tak jak po tamtej stronie. Wszystkie oczka brzegowe zdejmujemy i wszystkie oczka przerabiamy na lewo. Również narzuty. To jest bardzo łatwy wzór na wycięcie tego serka. Ja jeszcze będę starała się zrobić takie małe wycięcie, muszę pokombinować trochę, z takim małym warkoczykiem. Może coś tam dla Was wykombinuję. No nie tylko dla Was, bo ja z tego <laughs> też również korzystam. Zobaczcie, lewa strona do końca, oczko brzegowe na lewo. Odwracacie Waszą robótkę, jesteście znowu z prawej strony. Jeżeli robicie tak jak ja, to ten koniuszek tutaj podciągnijcie sobie i teraz z tej strony to pierwsze oczko zdejmujecie. Drugie oczko przerabiacie na prawo. Kolejne oczko zdejmujecie, kolejne przerabiacie i to zdjęte nieprzerobione przeciągacie nad tym przerobionym. Dwa prawe, narzut i znowu jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to przeciągamy nad tym przerobionym. To są dwa oczka razem ze skłonem na lewo, ale przeciągnięte. Resztę oczek przerabiamy do końca prawymi oczkami i jeszcze raz to z Wami zrobię, chociaż myślę, że już zapamiętaliście, już sobie narysowaliście szkic, czy przerysowaliście. Na początku tego wideo jest on pokazany, możecie sobie wziąć na pauzę i przerysować. Jak widzicie, to jest bardzo, bardzo proste. Jesteśmy z lewej strony i wszystkie oczka przerabiamy na lewo. Coś mi tu haczy. Narzut również na lewo.
I ostatnie oczko brzegowe na lewo. Odwracacie waszą robótkę i robicie kolejny rząd, gdzie <clears throat> robicie ten wykrój brzegowe zdejmujemy, kolejne przerabiamy na prawo. Jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa oczka prawe, narzut, jedno zdejmujemy, kolejne przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy. Resztę oczek przerabiamy na prawo i ostatnie oczko brzegowe przerabiacie na lewo, bo to jest brzeg, który później nie macie tego problemu, jak łączycie tył i przód na przykład waszej bluzeczki, to lepiej wam się będzie to zszywało. Ostatnie lewe. Odwracacie robótkę i znowu robicie lewą stronę, wszystkie oczka na lewo. Odwracacie, z prawej strony robicie znowu ten wzór, tak jak pokazałam wam na szkicu, czy tak jak pokazałam wam tutaj razem z wami to robiąc. Wydaje mi się, że to jest bardzo proste, że nie będziecie mieli z tym kłopotu. I będę się oczywiście bardzo cieszyła, jeżeli znowu wykorzystacie to na wasze projekty. Ja to chętnie z wami robię, chętnie wam to pokazuję. Zapraszam już dzisiaj na kolejne moje wideo. Życząc wam miłego, słonecznego dnia. Zostańcie zdrowi. Cześć.